Jacku, czyli chce pan, żeby Polska rozpoczęła pracę nad własną bombą atomową? Panie Jacku, dzisiaj premier i prezydent porozumiewają się na X-ie, rozmawiają ze sobą.
Najważniejszą sprawą, momencik, panie redaktorze, chcę powiedzieć. Tak, wiem, no to dlatego ubolewam, ale powiem, bo my w Strategy and Future nie zajmujemy się bieżącą polityką, tylko strategią. Kluczowa sprawa. Jest bardzo pozytywna okoliczność, że Amerykanie są na offshore balancing i chcą ideologicznie balansować system. To otwiera nam drogę do hedgingu nuklearnego. Amerykanie nie będą konwencjonalnie odstraszać Rosji innych, ale chcąc upewnić się, że nie będzie konsolidacji europejskiej, będą wspierać państwa, które ideologicznie będą mówić tak jak one. I jest szansa rozegrania pod kryszą proliferacji nuklearnej, jeżeli przyjdzie do tego czas. Tylko trzeba się zacząć na rzecz Polski. Pod kryszą amerykańską, gdzie Amerykanie odwrócą oczy i nie będą przeciwni, bo błaganie.
Ale to powiedzmy wprost. Panie Jacku, czyli chce pan, żeby Polska rozpoczęła pracę nad własną bombą atomową?
Przede wszystkim chciałbym, żeby premier Tusk jutro ogłosił wielokrotne podwyżki dla pracowników Świerku i wielkiej chemii, bo jedno i drugie są potrzebne. I wysłać sygnał, zrobić zespół badawczy, zobaczyć, jak dojść do tego, bez łamania traktatu o nieproliferacji, dlatego że z nową strategią amerykańską nieubłaganie nadchodzi złamanie traktatu NPT. Nie przez Polskę, przez innych. Ja szczerze mówiąc nie zdziwiłbym się, gdyby kanclerz Merz już od miesiąca miał tajny zespół do spraw przygotowania państwa niemieckiego do nuklearyzacji. Dlatego, że skoro mówi, że ma być największa armia lądowa Europy, to jak on sobie wyobraża odstraszanie wobec Rosji? A Niemcy akurat bardzo łatwo mogą mieć status nuklearny, bo mają taki rozwój, taki mają, no zdolności mają do tego, żeby mieć, Szwecja tak samo i inne państwa Europy. Jest, innymi słowy, mamy nowy etap równoważenia, mamy etap, gdy mamy rok XX, XXI w XX wieku, gdy Piłsudski później na początku lat 30. musiał akcjami wobec Gdańska zmieniać status państwa polskiego, gdzie siła również ma znaczenie, gdzie musimy mieć własne zdolności.